My już zbieramy się do wymeldowania, spakowaliśmy się. Chciałem wam tylko jeszcze pokazać, jak wyglądał nasz pokój. Nocowaliśmy. Także tutaj mamy taką przestrzeń z łóżkiem, ale sypialnia. Tutaj jest Kasia, która jest smutna, bo musi wyjść na mróz. W ogóle mieliśmy mega problem z tym światłem, bo przeszukaliśmy cały pokój i nie ma nigdzie po prostu wyłączników konkretnie tej lampy i tych dwóch przy łóżku. I naszym sposobem na to, aby w nocy zgasić sobie światło do snu, było po prostu wykręcanie żarówki. Też jak po prostu przyjechaliśmy tutaj, to te lampy już były włączone, więc to już jest podejrzane. Wydaje mi się, że coś tu po prostu jest nie tak z elektryką. No i jeśli chodzi o pokój, no to właśnie tak on wygląda. Tutaj jeszcze jest łazienka, taka basic. No i to wszystko. Cenę i link do bookingu wam wkleimy.
No, 800 zł za 3 noce, takie niecałe 800. Za dwie osoby oczywiście. Ze śniadaniami. No tak to spoko, no trochę perelowsko, ale ogólnie czysto, naprawdę nie ma się do czego przyczepić. No minus to transport, w sensie macie daleko do autobusu, albo do metra, albo do pociągu. Najbliższy przystanek 800 metrów, a my chodzimy do takiego, co jest 1,7 km, bo przynajmniej mamy do centrum bez przesiadki.
Dokładnie tak.
Stacje metra w Sztokholmie są nazywane galerią sztuki i bardzo wiele z tych stacji jest naprawdę ładnych, kolorowych, pomalowanych przez artystów. I dzisiaj sobie zwiedzimy kilka z nich. Aktualnie jesteśmy na stacji metra T-Centralen w samym centrum Sztokholmu. Na dole ma być to pomalowane na takie białe, niebiesko kolory, więc mam nadzieję, że uda nam się odnaleźć. Główna stacja metra. Tak się prezentuje. Tutaj się ogólnie łączą dwie linie i są dwa poziomy. Widziałam, że te liście są troszeczkę inne na tej drugiej, ale bardzo ładnie to też wygląda. Warto zejść i zobaczyć.
Szczerze, ta stacja podoba mi się chyba najbardziej z tych wszystkich. Bardzo dużo tych malunków na tych wszystkich poziomach. I mimo wszystko się od siebie różnią, nie są takie same. Wygląda to trochę, jakby to był cień rzucany.
Tak wygląda właśnie stacja metra Stadion.
Ta jest poświęcona Instytutowi Technologii. I są tutaj takie dziwne instalacje, nie wiem, jak to nazwać, coś związanego z nauką i technologią.
Jest też taka bardzo surowa w porównaniu do tamtej tęczowej, kolorowej. I leży na 25 metrach pod ziemią.
Kolejna stacja. Stacja z Pacmanem? To jest Pacman?
Ogólnie jakimiś grami 2D, bo jakby te grzybki przypominają mi bardziej Mario.
No a mi te takie duszki to bardziej właśnie tego Pacmana chyba.
No, taki miszmasz chyba gier 2D bym powiedział. Ładna, mi się bardziej podoba niż ta poprzednia dotycząca nauki.
To miała być ta najładniejsza stacja metra i jak zwykle jest coś zastawione. Ostatnia. Piąta albo szósta. Z tych, które chcieliśmy odwiedzić. Ta jest pod ogrodami. Na razie nie ma szału, taka ciemna, jakieś rzeźby są.
To jest ciekawe.
Znajdujemy się w gmachu Biblioteki Publicznej w Sztokholmie. Ma dosyć charakterystyczną architekturę. Wszystko jest tutaj zbudowane w takim planie okręgu. I dookoła stoją książki. Zbiory są bardzo pokaźne, można sobie tutaj wejść za darmo. Ludzie się tu uczą, czytają i sobie tutaj siedzą ładnie w ciszy. Jest to nazywane jedną z najpiękniejszych bibliotek w Europie, no więc tym bardziej warto tutaj zajrzeć.
Tutaj znaleźliśmy nawet dział z polskimi książkami,
Pierwsza, która się rzuciła w oczy,
co nas śmiechło trochę, 365 dni.
to jest na przykład Mok. Czytałeś to nawet.
Mhm. No, różne są książki z różnych gatunków. Jo Nesbø jest po polsku.
Olga Tokarczuk.
Tu gdzieś było napisane, że to jest polski. Przyszliśmy sobie jeszcze spróbować ostatnich słodyczek w Sztokholmie. Wzięliśmy sobie semlę oraz Princess Cake. I akurat nie wiem, jaka jest nazwa dokładnie tego ciasta po szwedzku. Pewnie jakaś taka, której bym nie mógł wymówić na pewno. No.
Handskarna med mig.
Nie moje smaki, szczerze mówiąc. Po prostu. Dobre, bo słodkie, ale no drugi raz bym tego po prostu nie zamówiła.
Moje ciastko jest spoko, myślałem, że będzie mega słodkie, ale takie nie jest. W ogóle wczoraj wzięliśmy sobie w Ikei, jak byliśmy, takie ciastko na 80. rocznicę istnienia i w sumie smakowało mega podobnie jak to.
Ja zawsze powtarzam, że największym plusem bycia w związku jest dzielenie się jedzeniem na pół. No po prostu nie ma nic lepszego.
Właśnie ja próbuję tego, co jadła Kasia i co mi podpasowało. Dla mnie jest to dobre. W ogóle jakbym miał to porównać do czegoś, co znam, to bym powiedział, że smakuje porównywalnie do jabłecznika. Serio.
Ja tam w ogóle nie czułam jabłek, no ale każdy ma inne kubki <laughs> smakowe.
Nie no. Dokładnie.
A to jest tak w sumie tylko śmietana. Nic tu nie ma ciekawego. Sztokholm jako stolica leży na 14 wyspach połączonych ze sobą mostami. Aktualnie jest ich 57, o ile się nie mylę, ale ta suma też ciągle rośnie. No i samo to stare miasto leży na takiej jednej wyspie i właśnie tam przed chwilą byliśmy.
Ostatnia kawa w Ikei i czekamy już tylko na nasz autobus, który odwiezie nas na lotnisko.
Tak, obiad też zjedliśmy w najlepszej restauracji.
Najtańszej na pewno.
Ale naprawdę to jest bardzo dużo osób. To jak jest godzina 15, nie ma się gdzie usiąść. Bartek dostał 30 numerków oczekiwania i przyszedł w 3 minuty. Tutaj po prostu z taśmy leci hurtowo każde to pożywienie. Ale spoko. Za te pieniądze.
Tak, to jest protip, jak ktoś chce po prostu przyjechać tanio i zjeść coś tanio w Sztokholmie, to na pewno. Zwłaszcza, że jest to w centrum, więc nie trzeba jechać nigdzie daleko. I zwiedzając można tutaj wstąpić. Okej.
Replay? <laughs>
Nie, nagrywałem to drugi raz, bo za pierwszym <laughs> razem włączyłem kamerkę przednią zamiast tylnej. Ogólnie chcieliśmy podsumować nasz wyjazd do Sztokholmu, bo właśnie czekamy na autobus, który odwiezie nas na lotnisko i potem mamy lot do Polski z powrotem. Fajne są takie city breaki i jest to dla mnie do tej pory jeszcze takie dziwne, że na przykład możesz gdzieś pojechać na weekend do innego kraju, który na przykład do innego miejsca, które jest oddalone o parę tysięcy kilometrów. Zwiedzasz sobie to miejsce, jesteś w nim, a potem wracasz do domu i zaczynasz normalnie kolejny tydzień.
Tak. Sztokholm bardzo fajny, jedyne co no z naszej strony nieprzygotowanie ciuchowe ogólnie. Miało być 0, no nie spojrzeliśmy dokładnie, bo odczuwalna była minus 12. Ja mam aktualnie na sobie piżamę, było mi tak zimno w nogi szczególnie. W górę to spoko, ale no po prostu nieprzygotowanie i nie mieliśmy zbytnio ciuchów wziąć, żeby już ubrać coś na siebie jeszcze bardziej. No ale tutaj tak macie z 8-9 godzin tylko dnia, później już jest ciemno, tak jak jest teraz.
Ogólnie jeśli chodzi o sam Sztokholm, no to fajne miasto, fajna stolica do zobaczenia, nie możemy nic zarzucić temu miastu, jest czysto, są fajne atrakcje do zobaczenia. Naprawdę warto odwiedzić, warto tutaj być.
Dokładnie tak. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.